Witamy Państwa bardzo serdecznie po meczu KSK QEMETICA Noteć Inowrocław Muszynianka Sokół Łańcut, wygranym przez zespół Noteci 97-80. Na konferencji prasowej jest trener naszej drużyny, pan Przemysław Łuszczewski i kapitan zespołu Aleksander Filipiak.
Dzień dobry.
Nie wiem, może Olek zaczniesz?
Ja nie mam problemu. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa, bo potrzebowaliśmy takiej wygranej. Wszystkie mecze dotychczas odbywały się tak, że wygrywaliśmy bardzo małą ilością punktów, przepychaliśmy albo bo przegrywaliśmy kilkoma punktami, jak w Łodzi czy w Opolu, a dzisiaj w końcu uzyskaliśmy tą przewagę i co najważniejsze, w szatni powiedzieliśmy sobie, że ta początek trzeciej kwarty, a później początek czwartej kwarty to będą te najważniejsze momenty, żebyśmy to wytrzymali, nie pozwolili im uwierzyć w to, że mogą nas doścignąć. No i cieszę się, że to się udało. Każdy był w miarę skoncentrowany i fajnie tą przewagę jeszcze na koniec troszeczkę powiększyliśmy i cieszymy się dzisiaj ze zwycięstwa.
Dziękujemy naszemu kapitanowi. Teraz poprosimy o opinię trenera.
Gratuluję mojemu zespołowi, bo na pewno z faworytem, jakim jest Muszynianka Sokół Łańcut, faworytem rozgrywek, wygrać to nie jest tak dość, to nie jest to dość, nie jest tak dość łatwo, a tak jak wspomniałem wcześniej, nie możemy patrzeć na to, w jakim składzie czy z jakimi problemami się boryka Sokół Łańcut, bo to tak naprawdę jest ich problem, dlatego fajnie, że wyszliśmy skoncentrowani i uzyskaliśmy na początku tą przewagę, którą udało nam się utrzymać. Też uczulałem zawodników w przerwie, że mecz z WKK pokazał nam, że ta koncentracja potrzebna jest przez cały mecz, a tym bardziej z takim zespołem, jakim jest Sokół Łańcut, to nie możemy sobie pozwolić na chwilę do koncentracji, więc cieszę się, bo w końcu mamy takie zwycięstwo okazałe, że tak powiem, bo to kilkanaście punktów i cieszę się też, że mimo takiej niesprzyjającej pory tylu kibiców przyszło nas wspierać i naprawdę w końcu nawet ja usłyszałem tych kibiców, gdzie moja koncentracja zawsze jest tylko i wyłącznie na rzeczach, które są na boisku, ale w końcu dzisiaj słyszałem tego szóstego zawodnika, że aż nawet do mnie dotarło, więc bardzo się cieszę.
Dziękujemy bardzo trenerowi. Czy panowie mają jeszcze jakieś pytania?
Czy wiadomo, co z Harrisem?
Nie wiadomo. Mam nadzieję, że jakiś mały uraz się przydarzył. Nie wiemy nic na razie.
No rzeczywiście to jest najbardziej okazałe zwycięstwo Noteci. Ono spowodowało, że po raz pierwszy była kwarta, kiedy trener nie krzyczał, prawda? Olek, w czwartej kwarcie już.
To ja nie słyszę tego, żeby trener krzyczał. To są po prostu dobre uwagi, może troszeczkę głośniej powiedziane. My jesteśmy wszyscy na tyle skoncentrowani, że nie odczuwamy tego jako jakiś krzyk, tylko jako konkretne uwagi.
Ale czy zespół, czy trener odczuwa, że ten zespół gra lepiej, bo to było nie tylko zwycięstwo, ale też zwycięstwo z czołowym zespołem ligi i to bardzo okazałe. Czy to jest jakaś oznaka, że gramy jeszcze lepiej niż na początku?
Ja myślę, że ta drużyna powinna grać jeszcze lepiej, tak? Są jeszcze rezerwy, każdy z zawodników może dać z siebie więcej, no to ja zawsze powtarzam, jeżeli każdy zawodnik robi postępy i gra lepiej, to i drużyna gra lepiej, tak? Więc myślę, że każdy jeszcze może pewne rzeczy poprawić, więc możemy jeszcze, mi się wydaje, grać lepiej, chociaż po takim meczu, po takim zwycięstwie, to ciężko powiedzieć, że gramy źle. Więc cieszymy się ze zwycięstwa i będziemy, na pewno mamy teraz trochę więcej czasu na to, żeby potrenować, bo te mecze sobota, środa, sobota to tak naprawdę musimy regenerować się i tylko przygotowywać pod konkretnego przeciwnika, a teraz mamy trochę czasu też na trening dodatkowo, na jakieś wprowadzenie nowych rzeczy, bo wiadomo, że jeżeli nam idzie, to ktoś będzie chciał zatrzymać te nasze poczynania, więc musimy nowe rzeczy cały czas wprowadzać i robić postępy.
I następny nasz przeciwnik, tak kalendarz się ułożył, to kolejny domowy mecz gramy z Kotwicą Kołobrzeg, no i tutaj już po tych zwycięstwach pewnie będziemy faworytem. Co zrobić, żeby tego nie zaprzepaścić?
No to jest kwestia koncentracji i żebyśmy nie popadli w jakiś hura optymizm i samozadowolenie, bo to nie jest tak, że my jesteśmy najlepszą drużyną tej ligi, bo tak naprawdę najlepsza drużyna w tej ligi to się okaże w maju, więc my musimy się koncentrować, poprawiać i przygotowywać na kolejnego faworyta, bo nie oszukujmy się, że Kotwica Kołobrzeg to mimo jakichś tam dwóch, trzech porażek, no to nie jest faworyt. To jest bardzo mocny zespół, którego będziemy chcieli też pokonać.
To może jeszcze na koniec zapytamy Olka, bo Olek, czy spodziewałeś się, że będziesz odgrywał tak ważną rolę w tym zespole, bo właściwie wchodzisz za Jamesa i nic się nie zmienia, jeśli chodzi o jakość gry, no po prostu grasz jak dawny Olek.
No, ciężko mi powiedzieć generalnie, ja podchodzę z tego założenia, że nieważne, czy gram 2 minuty, czy 30, czy wejdę w pierwszej, czy w czwartej kwarcie, no to zawsze trzeba ten pewien profesjonalizm zachować, zwracać uwagę na to, co mówi trener, jakie mamy założenia, no i dać siebie tyle, ile się ma, a nawet i więcej, a jeśli się gra jeszcze dla ukochanego klubu ze swojego miasta, no to tak naprawdę tych sił ma się 200%, plus jeszcze jak kibic tutaj nam kibicuje, no to myślę, że to jest po prostu czysta przyjemność.
Dziękujemy bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, to zapraszamy na kolejny mecz już 3 listopada w tej hali z Kotwicą Kołobrzeg. Dziękujemy bardzo, trener i kapitan. Ponownie witam Państwa na konferencji po meczu KSK QEMETICA Noteć Inowrocław Muszynianka Sokół Łańcut. Tym razem są z nami trener drużyny Sokoła pan Dariusz Kaszowski i kapitan drużyny Filip Małgorzaciak. Trenerze, poprosimy o opinię po spotkaniu.
Na początek chciałbym pogratulować gospodarzom zwycięstwa, trenerowi Przemkowi. Pokrótce o meczu. Słabym w naszym wykonaniu można powiedzieć tyle, że pierwsza połowa, tak jakby mój zespół w ogóle został w szatni, nie wyszedł na boisko. Przede wszystkim 65 punktów straconych, a w całym meczu 97. To o czymś świadczy. I no tutaj głębokie ukłony w stronę chłopaków, którzy praktycznie dzisiaj nie powinni zagrać ze względów zdrowotnych. Mam tu na myśli Mateusza Kaszowskiego i Filipa Małgorzaciaka, który jest tutaj razem ze mną, gdyż Mateusz jest chory, grał na temperaturze na własną prośbę. Filip wraca po kontuzji i w tym momencie też chciał pomóc zespołowi. W tym trudnym momencie, w jakim obecnie znaleźliśmy się, gdyż mamy duże problemy zdrowotne w zespole. Dzisiaj nie mogliśmy też korzystać z dwóch następnych naszych zawodników. Mam tu na myśli Mateusza Bręka i Marcina Kowalczyka, więc głębokie ukłony w stronę tych chłopaków. No i praktycznie tyle można powiedzieć o tym meczu. Dziękuję.
Dziękujemy. W kontekście tego, co powiedział trener, to tym bardziej należą się brawa i Mateuszowi, i Filipowi, bo ciągnęli wynik. Filip, po kontuzji 33 minuty grałeś. Powiedz na początek może, że wszystko ze zdrowiem dobrze?
Tak, wszystko dobrze. Dobra, już do sedna. Gratulacje dla zespołu Inowrocławia, super zawody. Fajnie, że taki ośrodek wrócił do pierwszej ligi, kibice żyją, hala żyje, fajnie się tu gra. A teraz o nas. No, zaczęliśmy <laughs> mecz dosyć ospale, chcieliśmy to przepchnąć atakiem, jeszcze w pierwszej kwarcie się trzymaliśmy. Potem niestety wszyscy przeciwnicy poszli za Jamesem Washingtonem, to jest jego zespół, jak on się czuje pewnie, to każdy następny, kto wychodzi, tak jak widać w statystykach, grał dobrą koszykówkę. My nie ustaliśmy tego, w obronie przede wszystkim, bo myślę, że rzucając 48 czyli 50 punktów powiedzmy do połowy, to jest bardzo dobry wynik na to, czym teraz dysponujemy i w jakiej formie wszyscy jesteśmy. No ale tracąc 65, no to jest naprawdę 11 lat gram w pierwszej lidze i no nie wiem, czy kiedykolwiek straciłem 65 punktów. To jest głównie nasza zasługa, a nie drużyny. No byliśmy za miękcy dzisiaj po prostu. 19 strat przy 6 przeciwników. Fast break 22 punkty stracone. No niestety nie da się wygrać na wyjeździe, robiąc takie statystyki. Dziękuję.
Dziękujemy za opinię. Czy panowie mają jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękujemy, bo wiemy, że daleka droga przed naszymi gośćmi.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia w kolejnych meczach. Dziękujemy.